Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale, tym razem nagrywam z gry o nazwie Undertale, kolejny odcinek. Lecimy, kontynuujemy, spaghetti. Fajnie, że jest zimne. Mogę go wziąć, albo lodówkę. No fajnie, widzę, no można spaghetti, a co to jest? Weź spaghetti, weź spaghetti, chwyć i za plate. I co? Nie można tego przepchać, dobra, i to idę dalej. No. Bo... Albo tu nie. Tu gdzieś nie. Dobra, idę tędy. Dog mariaż. Na dół mogę iść? Dobra, idę. O, z kim walczysz? O, z psem. Dobra, walczmy. O, blisko, prawie pokonany. Mój... A, to taki prosty. I pokonany. osiemnaście, dobra. Co to jest? Czekaj, to by trzeba... To idziemy na górę. I pomiędzy tymi kamieniami powinien być X tu. Czekaj. Gdzie to jest? Pomiędzy jakimiś kamieniami powinien być X. Albo drzewem? Tu gdzieś? Nie to. Kontrol. Mm. Bo to jest to miejsce, gdzie ja się aktualnie znajduję. Tu powinien być kamień. To jest drzewa, to są położenia drzew. Że pomiędzy tym drzewem a tym drzewem jest X. Czy ja mam coś do wykopania, czy to jest to? Klik. Dobra, idę. Może to przełączyło? O, to trzeba walczyć. Ile masz H P? Dobra, najpierw ciebie. I ginie. A. Dobra. Tak. Po co ja sprawdzałem? Nie, co ja zrobiłem?
Widzę Fifi Star. No i won. Aha, fajnie, wygrałem. Dobra, idę tędy. Co to jest? Dobra, idę. O, idzie. Psy. Jakiś. Co to za zapach? Co to jest? Coś. E. Ale czy ja mogę? Hmm. Eliminić. No nie. Nogami. Pet. No nie. Nie. Dobra, to dobra, to walczę. Skoro, skoro tak chcecie. dziewięćdziesiąt osiem. I tu, i dobra. I pokonany. Je prawie. Co to ma być? Nogami i nie żyje. Co, co, tego nie rozumiem. Do Goresa. Idealny atak na połowę. Ledwo, ledwo, ledwo żyje. No, jakiś przedmiot. No, opis. Dobra. No i dobra, żyję i teraz walczę. No i sześćdziesiąt cztery i nie żyje. sześćdziesiąt expa i pięćdziesiąt złota. No i to jest dobre. Co to za X? Ja sobie postawię. Dobra. Trzeba tu coś przenieść. Przeczytajmy. O, tu już widzę, że jest ten.
Papyrus. <clears throat> Ate it. Ate it. Really? Dobra, idź. A, to jest restart chyba. I trzeba mieć kółka, no to... I dobra, i jedno, i drugie. No i mamy. Tak? Dobra, i jest. A siema, pogadajmy sobie. <laughs> Dobra, co tu trzeba zrobić? Człowiek. Puzzle. Puzzle. No. Okej, okej, dobra. Ale ile ty będziesz gadał? O, jest ta pe-, pe-, pelerina. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Dobra, co trzeba tu zrobić? Co trzeba zrobić? A, okej, fajnie. I trzeba. Hmm, jakby to zrobić normalnie? Na pewno tak bym to zrobił. Hmm. Tu. A mogę przejść naokoło, to na spokojnie mogę to ogarnąć. To, tu, tu, tu i teraz naokoło przechodzimy. Witam. I teraz to, i teraz to. No i już. Wow!
Dobra, nie jest zrobiona. He, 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 he. Dobra, przyjdę tędy, bo, bo tak. O, Sans, witam. Fajnie. Dobra, idę. To idziemy dalej. Hej! No co ty nie wierzysz, że ja tu jestem? Że ja jestem człowiekiem? Że ciągle do mnie mówisz human? Human. Człowiek. Red Tails. No. No ile ty będziesz gadać, no. Purple, Slippery. Dobra. Onions. Purple and blue are okay finally. Dobra, skończ. Of course. Great. No. Hehe, get ready. No i? No i se poszli. I se poszedł. Polazł se. Aha, fajnie. A, nie, nie działa. Next year. Dobra, idziemy dalej. O, sklep, fajnie. Dobra, zapisujemy, co mam zrobić. Zapiszmy. Save, no oczywiście, Doghouse. To już będzie dog... Dobra, kolejna. O, to będzie, to jest trudniejsze, bo Slippery jest. I trzeba już iść na koniec.
To jest Sans. Oczywiście papyrus. Ten. To by trzeba było... Tak. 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 I teraz by trzeba było... Dobra, tak. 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 I tak. No i jest. I tak nie trzeba, bo... Dobra, trzeba coś... Tyle, że trzeba na środku iść. Przez środek przejść. I tyle. No! Dobra, zapiszę. Save. Dobra, to zrobimy. Nie, spadłem. Znowu. Czy ja mogę spadać w końcu? No, idealnie. I lecę. Ej. Jest. Idziemy. O. O, fajnie. O, jak, jaki olbrzym. O! O, trzydzieści dziewięć, a tak dużo. I dostał trzydzieści dziewięć. No i wygrałem. I, i zielon, na zielonym. osiemdziesiąt expa? To teraz to się dostaje expa, widzowie. Mm, mm, mm. O, zaś on człowiek.
Mm. Tak, jestem ready. Because I'm about to... No. I pies. Dobra. I am a skeleton. O, super, dziękuję. Hech. Hech? A wrócę się z ciekawości zobaczyć, co tam było. Bo było coś jeszcze na dół, więc sobie zobaczę. Było przejście na dół i zobaczymy, co tam jest. Zaraz się okaże, że tu też jest papirus. O, tu jest domek jakiś. Co to jest? To są drzwi, nie, niemożliwe, to są drzwi. I... No niemożliwe, że to są drzwi. Co? Nie wiedziałem. Aha, czyli tu nic nie ma. No i niepotrzebnie, żem szedł. O, już się nie świeci. A jednak się świeci. Dobra, szybko przeczytajmy. Uff, fajnie. No idę dalej, no. O, teraz nagle walczę. Nie ma? Dobra, Jerry, nie chcę się z tobą rozmawiać. O, ile masz... A, bo ty tu... I kolejne osiem.
No, cztery. Albo w sumie porozmawiajmy. Porozmawiajmy, Jerry. Gicz. No i on, fajnie, dziękuję, nie chcę mi się z tobą walczyć. Welcome Snowdin. To Snowdin. O, jest zapis, jest sklep, dobra. Dzień dobry, chciałbym może coś kupić. Ile mam złota? Ja mam dwieście trzydzieści osiem goldów. Plus dwa ataku. Armor. Cynamon. Dobra, kupię to. Tak jest. Dobra, exit. Fajnie. A tu jest two in. In. Dzień dobry, może sobie pójdę na górę. Nie mogę. A, to pewnie jest jakiś hotel. To tak trochę wygląda. Welcome to Snow... Snowdin. A, a nie chcę. osiemdziesiąt złotych za zanocowanie. Premier Hotel. Leave. Albo, dobra, jeszcze raz. Gadamy i kupuję. Stać mnie. Stay. Zobaczymy, jak wygląda pokój. A, coś takiego. Ja myślałem, że ja sobie mogę pochodzić. Ja myślałem, że ja mogę pochodzić. A to tylko coś takiego. A, może... Dobra, weźmy sobie i X, X to finish. I zapiszmy. Dobra, no i widzowie, widzimy się w następnym odcinku już we wtorek. No bo to już zobaczymy. No i... No i cześć.